Linia telefonów Asus wraz z wejściem trójki z pewnością sporo zyskała w oczach potencjalnych klientów. Sam jestem posiadaczem tego urządzenia i nieraz spotkałem się z komentarzami, jakoby ten telefon wyglądał na dużo droższy niż jest faktycznie, bo kosztuje tylko 1300-1400 zł. Dzisiaj natomiast zajmiemy się kolejnym Zenfonem, który jest przeznaczony dla bardziej skonkretyzowanej grupy odbiorców. Przed Wami materiał poświęcony Zenfonowi Live. Telefon przybywa do nas w niewielkim pudełku rozsuwanym jak szufladka, na powierzchni którego znajdziemy infografiki oraz rozpiskę z konkretnymi zaadoptowanymi feature'ami. Od spodu natomiast możecie rzucić okiem na specyfikację konkretnego modelu. Nie jest to jednak jedyna opcja pakunku. Na internecie udało mi się odszukać filmiki obrazujące wersje rozszerzone o statyw, klips montażowy dla telefonu oraz oświetlenie do użycia podczas wykonywania fotografii i lusterka. Nie jestem jednak w stanie powiedzieć, czy jest to pakiet premium, czy będzie on dostępny wszędzie za odrobinę większą opłatą. Nasz zestaw natomiast zawiera wyłącznie telefon opakowany w folię, kostkę ładowania 1-amperową, kabel USB oraz SIM toola do wyjęcia tacki na Dual SIM bądź SIMa wraz z microSD, zależnie od zestawu, jaki włożymy do telefonu. Samo urządzenie budzi bardzo przyjemne odczucia, chociaż nie trudno doszukać się podobieństw do urządzenia z nadgryzionym jabłuszkiem. Zaoblone krawędzie, bardzo prosta linia bez zbędnych bajerów i minimalistyczne akcenty w postaci srebrnych przycisków zmiany głośności oraz wyciszania. Oprócz tego obiektyw skryty w górnej części z tyłu. Co ciekawe, nie wystaje on w żaden sposób poza smukłą bryłę urządzenia. Całość dopełnia oczywiście srebrne logo Asusa na tyle oraz przednia tafla hartowanego szkła 2,5D, co w skrócie oznacza zaokrąglone krawędzie. Niemniej jednak, jeżeli kupujecie ten telefon, musicie pamiętać o tym, iż o ile przód na zarysowania jako taki odporny będzie, to tył już niekoniecznie. Kolorem czarnym, żółtym bądź różowym pokryty jest plastik, który w naszym egzemplarzu już gdzieś się zarysował. Warto mieć zatem na uwadze ewentualne otarcia, bo telefon jest niestety nieotwieralny, więc obudowa od tak zmienić się nie da. Przeskoczmy jeszcze na przedni panel. Tutaj poza białymi ramkami dostrzeżemy trzy klawisze funkcyjne, których niestety nie podświetlono, przednią optykę, głośnik, natomiast na dolnej krawędzi kolejny głośnik, jak i port USB. W zestawie złącz nie mogło zabraknąć również jacka. Reasumując, Asus Zenfone Live wyposażony jest bardzo przyzwoicie i wygląda nieźle, a bez rysek z pewnością można uznać go za stosunkowo droższy niż jest w rzeczywistości. Ekran IPS ma wielkość 5 cali i rozdzielczość HD, co jest raczej wynikiem optymalnym, aniżeli jakkolwiek zaskakującym w tej klasie telefonów. Jego jasność na najniższym poziomie jest zjadliwa, natomiast na najwyższym mam wrażenie, że w mocnym słońcu może być zbyt niska. Niemniej jednak samym barwom nie mogę zarzucić nic, a dodatkowo zaimplementowany reduktor światła niebieskiego dużo pewniej pozwoli korzystać z telefonu w nocy.
Co do samego obszaru, to podczas wybudzenia dookoła niego widać dodatkową ciemną ramkę, która delikatnie psuje efekt wypełnienia. Z samej jakości wyświetlanego obrazu i przy okazji responsywności na dotyk jestem natomiast zadowolony i uważam, że jest ona zupełnie w porządku. Interesuje Was pewnie również głośnik. Pojedyncza komora znajduje się obok gniazda ładowania, a jej dźwięk nie należy do złych. Nawet na maksymalnych wartościach całość brzmi czysto i bez większych problemów odbiera przykładowe materiały odpalone na YouTubie. Co do tego elementu więc również nie mam żadnych zastrzeżeń, ale wiadomo, nie jest to ani głośnik na Bluetooth, ani dodatkowa kolumna, po prostu zwykły głośnik w telefonie. Wewnątrz urządzenia znajdziemy z kolei czterordzeniowy procesor Snapdragon 410 taktowany zegarem 1,4 GHz, 2 GB pamięci RAM wspartej o 16 GB pamięci wewnętrznej, aczkolwiek dostępne są również wersje 32 GB. Jeśli natomiast komuś to nie wystarcza, to zawsze może tą pamięć rozszerzyć o 128 dodatkowych gigabajtów dzięki karcie SD. Wracając jednak, nasz posiadany zestaw pozwolił w Antutu osiągnąć wyniki blisko 27 tysięcy punktów i tak, nie jest to telefon zdolny do grania w najwyższych opcjach i w najlepsze gry, o czym informuje również układ graficzny Adreno 306. Bateria z kolei to 2560 mAh, które przy danej rozdzielczości i parametrach starczają na standardowy dzień jak w każdym smartfonie, więc wieczorem warto live'a podpiąć do ładowarki. Zresztą kto tego nie robi codziennie ze swoim smartfonem. Jeżeli chodzi o sam telefon, mówiłem jednak o skonkretyzowanej grupie odbiorców. Należy więc zaczepić o obiektyw, optykę i funkcje, jakie zapewnia oprogramowanie Asus. Przede wszystkim z tyłu w obudowie mamy 13-megapikselowy aparat z przesłoną 2.0, który może tworzyć zdjęcia i materiały w Full HD. Całość wsparta o jednotonową diodę doświetlającą. Aparat ten robi zdjęcia zupełnie w porządku, chociaż do większego brata odrobinę mu daleko. Brakuje też bardziej rozwiniętego, tak jak to w przypadku Zenfona trójki, trybu manualnego, co powoduje, że musimy korzystać z trybów wprowadzonych automatycznie. Przód natomiast to 5 megapikseli wsparte o podobno bardzo czułe na światło sensory wielkości 1,4 mikrometra. Przesłona to natomiast 2.2. Tutaj również zastosowano diodę LED. Selfie wykonane tym aparatem są przyzwoite, chociaż podobnie jak na tyle do ideału im daleko, ale od tego jest niby tryb beauty, który pozwala upiększyć naszą twarzyczkę w każdy dostępny sposób. Czy jest to potrzebne facetowi? Raczej nie, natomiast kobiecie z pewnością takie elementy się spodobają, szczególnie jeżeli może je adaptować na żywo podczas transmisji na Instagramie bądź Facebooku, no i na YouTubie oczywiście. Zainteresowani? Pewnie tacy się znajdą, natomiast jak mówię, sądzę, że to rozwiązanie przeznaczone przede wszystkim do kobiet chcących wyglądać ładnie w obiektywie przed znajomymi, koleżankami i Potencjalnymi partnerami. Przechodząc zatem do podsumowania, czy Asus Zenfone Live to dobry telefon? Solidnie wykonany, owszem, całkiem estetyczny również, więc wyciągnięcie go na ulicy nie powinno być powodem do jakiegokolwiek wstydu. Nie jest to zdecydowanie demon prędkości w benchmarkach i poradzi sobie raczej z mniej wymagającymi aplikacjami lub mniejszą ich ilością. Optyka jest zadowalająca i z pewnością trafi do fanów przede wszystkim streamowania, bo dodać możemy YouTube'a, Instagrama czy Facebooka, a to nie wszystko. Boli standardowe jak dla wielu marek duplikowanie aplikacji, które później tak czy inaczej zastąpimy prawdopodobnie swoimi odpowiednikami, chociaż sama nakładka ZenUI zdecydowanie jest jedną z lepszych, bo korzysta się z niej łatwo i ciągle zachowuje elegancki wygląd. Najważniejsze jest jednak, czy ten telefon jest warty 700 zł. Patrząc na oferty konkurencji, cena raczej normalna, a wydajność podobna, zatem wybór należy tak naprawdę do Was. Ja mogę jedynie powiedzieć, że jest to całkiem solidny telefon ze średniej półki.